Jestem Kubiks. Zapraszam Was na pierwszy odcinek Rayman 3. Kurczę, ślep. Kubik. Aha. Dobra, dodamy mi kubik. Xa nie dodam niestety, przepraszam. Naszą przygodę zaczynamy w świecie Raymana. Niestety nie pamiętam świata Raymana. A to się wszystko zaczęło tak. Opowiem wam niesamowitą historię, jak Rayman musiał walczyć z Mroklumami. Pewien Mroklum zamieniał czerwone lumki w Mroklum. A dobra, już nie będę wam tego opowiadał, sami zobaczycie. To André! O nie! Kurczę, musi mieć naprawdę dużą armię. No i patrzcie, co oni zrobią. Obskubali te zwierzę z futra. Trzeba teraz z André. Strzec za całego zielonego.
Kurczę, musiało tak się stać. No i to jest początek pierwszego poziomu. Rayman. Hoodlum Hoodlums.
No dobra, wystarczy tego oglądania. Czas się wziąć do roboty.
Musimy zebrać wszystkie czerwone lumki, żeby nam powrócił pasek życia do całości. Wtedy będziemy mogli polecieć do naszego następnego poziomu.
O nie, znowu ten przypał. Kurczę, tu się od tego roi.
Ma rację.
Walą do nas. No, bardzo oryginalnie.
Ja mogę tylko stawiać prawo, lewo, ale normalnie to nie mogę nic zrobić.
Zbieraj te czerwone tegesy, co?
Tam są lumy.
Długo będziemy się tak kręcić w kółko. Chcesz, żeby mnie zemdliło? No dobra, tym razem lepiej. W nagrodę wykonasz swój pierwszy skok spadochronowy. Ale bez spadochronu!
Wynik poziomu 100%. Każdy dostaje 100%. Chyba że nie zbierasz punktów godziny. Poziomy premiowe. O nich opowiem, kiedy dowiem się coś o punktach.
<laughs> No jak tam, mordeńko? Spoko, żartowałem. A w ogóle fajne wdzianko. Kiedy je zdejmiesz? <laughs> No nie bądź sztywniak, zobacz, co znalazłem. Instrukcja. Wszystko tu jest. Przeczytaj dokładnie, a dasz sobie radę. Dawno temu lumki żyły w spokoju i harmonii. Nuda. Aż tu nagle jeden kolo zmienia je wszystkie w mrok lumy. Ważą się losy wszechświata. Oho, oho, nieźle. Wygląda na to, że Globox nawiał swoimi rękami. Jak znam tego cykora, to pewnie gdzieś się schował.
Racja. Zawsze ucieka.
Niełatwo go będzie złapać, bo niby czym, nie? <laughs> Taki żart. A, właśnie, zapomniałem powiedzieć, że za każde działanie dostajesz punkty.
Czasami.
Pozwól, że ci zademonstruję, tylko patrz na licznik. Jak tylko zbierzesz punkty, pojawia się wskaźnik i uaktywnia tryb combo. I wtedy zwyczajnie nie ma przebacz, a do tego dostajesz jeszcze więcej punktów. Ale musisz być szybki, jak przestaniesz nabijać punkty, tryb combo się wyłączy. I jeszcze coś, za punkty można uzyskać dostęp do ukrytych poziomów, więc nabijaj ile wlezie.
Dobra.
Ta instrukcja to taka bardziej cegła, ale to i owo można w niej znaleźć. Piszą, że żeby skoczyć, trzeba wcisnąć klawisz skoku.
Czyli C.
Nie, sam bym się nie domyślił. A żeby zaatakować, trzeba wcisnąć klawisz ataku. Nie no, nie mówcie mi, że ktoś za to wziął kasę.
Nie, kto młody instrukcja.
Kurde, kombo się wyłączyło. Podwójnym skokiem można robić tak. Helikopter Raymana. Myślałem, że coś jest ukryte, ale okej.
Zaiste, Raymanie. Jesteś debeściak.
Jesteśmy w tym. W Radzie. Idziemy do Rady Rusałek tam jeszcze.
Co? To jakaś paranoja. Piszą, że możesz zapindzialać piórami jak śmigłem.
Zapindzialać piórami jak śmigłem. O, Jezu, co za tłumaczenie!
Podręcznik, hej Marku, nie przeklinaj, dobra? Jakieś dzieciaki mogą to usłyszeć. Mogę to potwierdzić, ale...
Tak, jasne. Brawo! Faktycznie jesteś debeściak.
Prawa gałka analogowa. Nie wiem, co to jest ta gałka.
No, brawo, stary!
Globox! Globox! No powiedz coś!
Co mogę wam powiedzieć o tej grze? Ta gra jest epicka. To była pierwsza gra, to jest gra, którą najbardziej polubiłem, kiedy ją dostałem.
Och ty w mordę!
Dawno w nią nie grałem, więc...
Rada Rusałek! Jak chcesz poszaleć, to nie ten adres. Same pasztety i do tego stare.
Ahaha.
Nie no, naprawdę. <laughs> Przełącznik służy do przełączania. Bym się nie domyślił. Boże, kto pisał te brednie?
Pewnie idiota. Tego już za wiele chcesz uciekać, czy co? Ten przełącznik zamyka tamtą bramkę, w której może zamknąć robak.
Hej! Zaraz! To chyba Globox! Skopa jej!
Ej, Rayman!
Hej, znajdzie się dla mnie miejsce? Początek gry. Totalna sielanka. O, czuję, że zaraz będzie chryja.
Patrzcie na to, możemy mówić rączkami. To nie robak! Spadaj.
Combo!
Ha! Stary! Włączyłeś światło! Bomba!
Jasne. No co się gapi O!
No proszę, kto by pomyślał? Znowu się żulia burzy.
Grę! Masz powiedzieć, że graj na się grę, trzymaj się za rękę, dobra?
Widziałeś? Napadli na Radę Rusałek. No to już przegięcie. Po Raymanie dwójce miałem zagrać artystę, który zakochuje się w lasce z wielkimi A gram przydupasa jakiegoś kolesia bez szyi w niskobudżetowej lokalizacji.
Jak widać. Przytrzymujemy, wtedy można robić takie krytykale. Kolejna część tego poziomu została ukończona. Udostępniono poziom premium. Super!